To się nagrywa już jakby co.
Tak? Ja jestem kobietą.
Prawo masz być? I prawo masz do czego?
Żeby ładniej wyglądać.
<laughs>
<laughs>
Tak ślicznie. Cześć, Nitek z tej strony, tu jest Bea, możecie ją zobaczyć pierwszy raz dzisiaj w telewizji, na żywo, nie na żywo, ale na żywo.
Cześć.
Chcieliśmy nagrać filmik, jako że wszyscy dzisiaj pinkolą o tym, że Secret Service w ogóle melanż i fuj i straszny nam w kakao wjechali tym samym wydawnictwem, żeby nam się lajki zgadzały, bo tak naprawdę co, ruchają wszystkich na co dzień w dupala wszyscy politycy, wszyscy, wszyscy, to tam jest bez sensu, więc no tak było.
No nie tak masz nagrać.
<laughs>
<laughs> To nie tak miałeś nagrać, to miałeś nagrać tak. Ci powiem jak.
No, co.
Musimy być, że z racji tego, że każdy, po prostu każdy dzisiaj nagrywa filmiki o Secret Service, to musisz też to zrobić, żebyś nie wypadał jakby z obiegu, a po drugie, dzięki temu każdy będzie klikał. I to jest najważniejsze.
Dlatego jest Beata.
Tak. I dlatego powinieneś teraz tak, że skoro nie nagrałeś filmiku o śmierci Ani Przybylskiej, nie nagrałeś filmiku o na przykład o Smoleńsku, albo o obchodach, o spaleniu tęczy, to powinieneś, albo o tym gwałcie w jakimś tam...
Klikajcie, subskrybujcie. A nie nagrałem. Bo się boję kartonów. No, tam brzozy się mamy za oknem. A! Był gwałt?
<laughs> Ale w tym gwałcie, o tym gwałcie w lesie jakimś tam, gdzie to tam było?
Gwałty są codziennie przecież. O każdym gwałcie mam nagrywać filmiki? Czemuśmy nie pojechali?
<laughs> Bujaj się.
Jak wiadomo gdzie był. <laughs> No nie wiem. Tak, no to nagrywamy, żeby subskrypcja.
No.
Dlatego Beata przyszła, bo Beata tak niechętnie. Ale w końcu jest objawienie, revelation! No.
Nie no, poprawiam sobie włosy.
<laughs> Tak, i dlatego chcieliśmy powiedzieć po prostu, że nie ufajcie nigdy nikomu, kto oferuje wam jakikolwiek biznes i zwłaszcza chce od was kupę kasy. Nie preorderujcie gier, bo to jest tak samo jak preorderowanie Secret Service, preorderując je dajecie w kupę kasy za coś, co potem może albo nie wyjść, albo być gównem, jak Assassin's Creed Unity na przykład, albo inne gry od Ubisoftu, cześć Ubisoft. Więc nie preorderujcie, nie kupujcie kota w worku i dwa razy teraz sprawdźcie. I to właśnie też spowodowała afera z Secret Service'em, że wszyscy stracą zaufanie do crowdfundingu, niesłusznie. A pewnie w niektórych przypadkach, ale w większości przypadków no, trzeba ostro uważać, bo to jest śliski temat, jak widać. Ciemniejsza strona wyszła dzisiaj na jaw. Cała Polska...
I teraz cała Polska youtuberów będzie teraz nagrywała takie filmiki, że słuchajcie ludzie, ktoś wam zrobił krzywdę, ale nie dajcie się robić w konia. To jest takie ważne, jesteś zwycięzcą, pamiętaj, nigdy w życiu, ja w życiu bym wam takiej krzywdy nie zrobił, bo ja jestem fair, jestem najlepszy youtuber na świecie.
Jesteś zwycięzcą! Ha! Kurwa, zabrzmiało jak Tiger i Cobra, wiesz co? Jebie mnie to totalnie, jebie na to!
Nie, bo oni tak gadają, naprawdę.
Jebie na to, jebie na to.
<laughs>
Pluję na was totalnie.
A tak naprawdę oni nie zrobili niczego innego, czego już by na tym świecie nie było, zwłaszcza w tym kraju, także nie przejmujcie się specjalnie, nie przeżywajcie tego znowu jakoś tak mega. <clears throat> Są ważniejsze problemy na świecie. Problem głodu albo braku wody.
<laughs> Nie mamy wody? Przecież naprawiłem łazienkę.
<laughs> Braku alkoholu na przykład.
Mamy.
Tak?
Głodu? No mam wafelki.
<laughs>
Wszystko jest pochytane mamy. Dzisiaj jest świat...
Czyli okazuje się, że jedynym naszym problemem dzisiaj jest to, że <laughs> Secret Service nas zrobił w konie.
Dzisiaj świat jest uratowany! Wygruchał w dupeczkę.
Chyba ciebie.
Nie mnie, bo ja nie wsparłem ich, bo ja stwierdziłem, że nie będę wspierał.
<laughs>
Będę hipsterem i nie wspieram.
Tak.
Czuję się niewydymany w sumie. To jestem taki jeden z tych niewydymanych.
No Boże.
Coś mi przykro, że nikt mnie nie chciał.
Nie dopchałeś się do kolejki.
Ja mówiła, daj im na tacę.
Nawet cię nie chcieli, proszę. Może zadzwoń do nich, może jeszcze by się uda odrobić. Teraz będziesz jedynym, który będzie chciał.
Nie, bo ja teraz nie, bo teraz tak jak ustaliliśmy dzisiaj rano przy kawie, wskrzeszam Gamblera, a po trzech numerach wjebie wszystkich w dupala równo i wydajemy Giksa drukiem.
<laughs> Tak?
No i będzie zajebiście. Nikt się w ogóle nie zorientuje.
A na okładce będzie Natalia Siwiec.
Tak?
No.
Ja, super.
<laughs>
To chcę. To podoba mi się.
Wiem.
Spełniasz moje marzenia.
<laughs> Prawda? Od tego jestem, nie?
Ja.
<laughs>
<laughs>
O Boże.
Widzisz, jak fajnie się nagrywa na te YouTube.
Nie nagrywa się fajnie.
Jak się nagrywa fajnie? W ogóle nie masz...
Nie wiem, co ja tu robię. W ogóle patrz, jakie mam włosy.
Śliczne. Swoje. Bez przeszczepu. Ale masz takie seks okulary w ogóle.
Prawda?
Kurwa, jak ten filmik nie będzie miał 100 lajków, to znajdę was wszystkich.
Nowe. <laughs> Na pewno.
Czy coś jeszcze mamy dzisiaj do przekazania w naszym wspólnym rykowisku? Może nazwę taki cykl Wspólne rykowisko. To było dobre, może się przyjmie. Możecie napisać, co o tym myślicie. No, generalnie to miło było się z wami <laughs> zobaczyć i nie byłem ruchany w dupala. Czy Secret Service?
Przykro mi.
Mi trochę nie, ale chcę się wpisać w trendy dzisiejszego świata, który pędzi jak pendolinium.
<laughs> O Boże.
Coś się tu spendoliniło, tak to było? <laughs> Taki był nagłówek fakt to idzie. Tak? Coś jeszcze chcieliśmy powiedzieć?
Skrzywdzili cię.
Cudzi, no.
No ciebie nie, no.
Zły dotyk boli całe życie, ale odtrącenie?
<laughs>
Uuu, będzie bolało.
Nawet nie chciał cię nikt dotknąć. Chłopak, się dobrze masz ze mną.
Dzwoń do mamy! Dzwoń do mamy!
<laughs>
Dzwoń do mamy. Ona mnie dotyka, to nie jest hoverhand, bo wszyscy pewnie myślą, że te ręce masz w powietrzu. Tak naprawdę, nie, to naprawdę mnie dotyka.
No. <laughs>
<laughs> Czy coś jeszcze chcieliśmy przekazać dzisiaj? Bądźcie zajebiści. I nie wierzcie, bo nikt nie jest waszym kolegą, jeżeli chodzi o wyciąganie kasy na rzeczy, które wam ściemnia, że wam zaoferuje.
Ale przelew Nitkowi zróbcie, nie?
No. <laughs> To się wytnie, to się wytnie.
A. <laughs> Pamiętajcie jeszcze dziś.
Przelewajcie, przelewajcie. <laughs> Diamenty czekają. Swarowski w ogóle. Dobra, my się żegnamy. To była Bea.
Cześć.
Ja byłem Nitek, jak zwykle. Pamiętajcie lajkować, subskrybować, jeśli macie jakieś komentarze, pytania. Albo chcecie więcej Bei, to musicie teraz hypować.
Nie, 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 nie. Ja nie mam o czym mówić, ja nie znam się na grach.
Musicie hypować mocno, bo Bea, jak widzicie, mówi, że nie zna się na grach, a ona zna, bo ona gra po kryjomu w Minicrafty.
Nie, ja teraz nie mam czasu na gry, bo czytam e-booki. <laughs> Prawda, czytam e-booki.
<laughs> Cała Polska czyta dzieciom.
No.
Chciałeś przeczytać Secret Service jako e-booka, ale nie było, bo Secreta się nie dało wydać jako e-booka, ale kurwa na ich następne się da już.
Ale nie było. <laughs> Ale nie było. Ale na pewno będzie ten piksel jako e-book.
Nie było. Pixel! Martwy Pixel! Tak jak na monitorach martwych.
Bo nie będą mieli na druk.
Nie będę wiedzieć czemu.
To będzie e-book, nie?
Aha, no tak, bo teraz wyhajsowali się na Secret Service i na prawników teraz będą musieli. To wydadzą tylko jako w formacie TXT.
No.
<laughs> Okay. Żegnamy się, dzięki serdecznie za wspólnie spędzone te kilka minut. Do zobaczenia następnym razem. Pamiętajcie, jeżeli chcecie, to lajkujcie, subskrybujcie i pozdrawiajcie Beatę i piszcie jej, że fajnie wyszło, to jeszcze się kiedyś pojawi, nie?
No na pewno. <laughs> Chciałbyś.
No bo już pojawia się mój katar, bo ja taki jestem. Dobra, żegnamy się wszystko, wiecie co, lajkować, subskrybować, szerować, bo sharing is caring i w ogóle kochamy was serdecznie. Beatko, pozdrów się bardzo ładnie.
Cześć.
Nie tak, ćwiczyliśmy.
Jak?
No tak na lajki. No tak wiesz.
Jak?
No tak fab time.
<laughs> Cześć.
To już zasłużyło na lajka. Cześć!